Z tego tytułu, bo wiadomo, robota, jak to w rolnictwie. Teraz są obrady Senatu. Komórka, słuchawki dzięki mediom narodowym, bo jest bezpośrednio przekaz na żywo, więc odsłuchałem całej tej, znaczy no, fragmentu dyskusji, ale tej, która moim zdaniem jest najważniejsza z punktu widzenia produkcji <coughs> wołowiny i produkcji drobiarskiej. I teraz, proszę Państwa, dyskusja jest o odszkodowaniach. Odszkodowaniach, za które, jeżeli rząd się dopuści, PiS się dopuści tej zbrodni, za które będziemy musieli zapłacić my wszyscy jako podatnicy. Ale bardzo interesująco to się toczy i posłuchajcie Państwo. Więc tak, gdyby ubój rytualny, tak zwany religijny, halal, koszer wyeliminować, tak jak chce PiS i rząd pisowski, i żeby, proszę Państwa, jednocześnie halal, szczególnie także koszer w produkcji i wołowiny, i drobiu, to przy marży, bo są dwa warianty, czy tam nawet trzy, przy marży przedsiębiorców, którzy stracą w ciągu jednego roku od <clears throat> 5% marży rentowności do 10% na tym interesie, to łączna suma zarówno w uboju wołowiny, tym religijnym, jak i drobiu, strata przy tej 5% marży tych dwóch branż byłaby przedsiębiorcom, tylko przedsiębiorcom, rocznie w granicach 350 milionów złotych. Rocznie, powtarzam. Chyba że nie wiem, za ile lat naszymi pieniędzmi oni zamierzają płacić. Ale gdy weźmiemy wyższą marżę, <clears throat> też uśrednioną, i przy takim też uśrednionym, bo tam jest 20 parę na dzisiaj, a ciągle to się rozwija, rynki rozwojowe eksportu, czyli jak w wołowinie 20, nawet 30 to eksport halal. Powtarzam, dynamicznie, progresja jest rozwijająca się, podobnie i w produkcji drobiarskiej, ale jakaś tam uśredniona, czyli tu chyba 20%, a tam 45%, że to jest właśnie. Państwo przy tej marży 10% rocznie to jest w granicach 700 milionów, tak? Przedsiębiorcy tyle tracą. Oczywiście jest to fikcja, ale gdyby założyć, to rocznie <clears throat> z naszej kieszeni rząd przez tą głupawkę tyle co powiedziałem, wyciąga. A gdzie są rolnicy? No jakie straty dla nas? Ile zamierzacie płacić? To znaczy państwo, no nie? A szczególnie ci, którzy PiS wybierali. Ile zamierzacie nam, rolnikom, zapłacić? A tak naprawdę sobie. I teraz, proszę państwa, <clears throat> już pomijam drób, ktoś niech to wyliczy, mówię o wołowinie. Ubijamy prawie 2 miliony sztuk. Gdy średnią bierzemy, tu jest kalkulatorek przeliczone, gdy średnią weźmiemy, chociaż lik jest prosty, gdy średnią weźmiemy 350 kg, znaczy to raczej półbojowo żywcem, to moim zdaniem średnią nawet trzeba wziąć 400 kg, bo są różne sztuki, sprzedajemy i 800, i 1000 i faktycznie, ale średnia faktycznie żywcem powinna być 400, może nawet 500 kg, to jest proste, 2 miliony.
<clears throat> W związku z tym mielibyśmy wówczas wielkość od gdzieś w granicach od 8 do 10 milionów, tak? Kilogramów. I teraz na jednym kilogramie w ciągu jednego roku, jeżeli weźmiemy, że tylko tracimy my jako rolnicy, Polacy, którzy ciężko pracują, jedną złotówkę, ciężko pracują, tam są buraczki. Przed chwilą jest czas, praca, wszystko można, wszystko jak się chce, to można. Kto dzisiaj zresztą daje, to jest fantastyczny i mleko zarówno, jak i opas dla wołowinki, więc fantastyczna rarytas mięsko. Jeżeli weźmiemy tylko złotówkę, to miliard złotych. Kochani, miliard złotych wówczas rok do roku ja tracę. A jeżeli w granicach 1,5 lub 2 złotego, raczej w tym kierunku się skłaniam, zakaz tego tak zwanego uboju religijnego, to wówczas jest od 1,5 do 2 miliardów. My tylko z naszej kieszeni, ciężko pracujących ludzi, jest tyle wyciągnięte. Ten pisowski rząd, ci antypolacy i antyrolnicy tyle wyciągają. I proszę Państwa, to co? Oni zamierzają, no nie wiem, to już chyba nie tylko rok, tak? My ciągle będziemy mieć przez to stratę. To jest bardzo poważne uderzenie. 2 miliardy złotych. Nam, rolnikom, przedsiębiorcom, to jest nie do pomyślenia. Zobaczcie, ile ich fanaberia, ich, no nie wiem, no zbrodnia gospodarcza, ile nas, kochani, będzie kosztować. I to są jeden tylko fragmencik problemów finansowych z tego działania. Następne, wczoraj były jakieś szybciutko, bo tam wielu mówiło, jakieś protesty, słusznie, kochani, szczególnie ci, którzy głosowali na PiS, kara Boża trzeba być i na kolanach było do tych swoich pisowskich wybrańców, wszędzie, gdzie każdego wójta ścigać, każdego starostę, każdego pisowca ścigać, no i w większości to, jak wiem, wiadomo, jak państwa przyjęli, cieciami, no nie? No niestety, wasi, tak żeście sobie wybierali. Natomiast, proszę państwa, <clears throat> co jest ważniejsze dla nas wszystkich Polaków jako konsumentów. Tutaj chciałem podziękować Wieśkowi Klinickiemu z Brańska, polskiemu przedsiębiorcy. Dzięki temu, że to nie Schmidtfieldy, nie różnego typu monopoliści, którzy niszczą nasz polski rynek, dzięki temu polskiemu przedsiębiorcy robimy tą kiełbasę. Dlaczego? Świń nie można hodować. Polak nie może w tej okupacji w swoim kraju. W związku z tym u Wieśka z dobrych gospodarstw, on ze złego gospodarstwa nie kupi. W związku z tym można kupić ten surowiec. Oczywiście są to rolnik tam przecież nic nie dostaje, traci nawet, no nie? No oczywiście tamte koncerny duże kasy zarabiają, łupią to państwo ile wlezie, no a państwo szajs zresztą dostajecie. No chyba nikt normalnej kiełbasy w tych sklepach nie kupi. Państwo jesteście tego pozbawieni. Oczywiście to jest fantastyczny, z najlepszych gospodarstw, polski przedsiębiorca, super surowiec, kiełbaska, tu już ona się kończy. Szybkie wędzenie. <clears throat> Co ciekawe, ta kiełbaska to wieprzowina i wołowinka. I następny problem to o czym? Jeżeli zlikwidują ubój Ubój ten tak zwany religijny, <clears throat> to moje zakłady, które mi usługowo ubijały moje byki, bo jak ja do Irlandczyka, to nawet do głowy, że mi ktoś usługowo i nawet mi nie sprzeda z mego, no nie, broń Boże, chcesz to sobie iść do sklepiku kup. Usługowo nie wykona tej usługi. Jeszcze tylko nieliczne polskie zakłady, które zostały i to naprawdę trzeba prosić, żeby mi ubiły wyhodowanego przeze mnie byka usługowo, wszystko legalnie, świadectwo weterynaryjne i żebym ja mógł sobie dokładnie, wiedząc co wyhodowałem, zrobić właśnie taką kiełbasę. No proszę Państwa, no jakiś amok totalny. PRL, Mrożek, Orwell, to wszystko naprawdę siada w stosunku do rzeczywistości, którą dzisiaj sobie zrobiliśmy. Jeszcze raz, uderzenie w ubój rytualny spowoduje też, że małe te nasze rzeźnie, które żyły, oni oczywiście, ten Sęp Podlaski i inne takie firmy zmonopolizują rynek wołowiny, bo właśnie chodzi o uderzenie w te zakłady i po prostu nie jestem w stanie wówczas i sobie jednocześnie, no oczywiście sprzedawać nie mogę, bo wiadomo jakie jest państwo, więc wszystko jest na zasadzie wolontariatu, no nie wolontariatu. Liczydła do tego nie są, kochani, potrzebne. Na zasadzie wolontariatu możecie Państwo to jak gdyby nabyć. Zobaczcie, do czego nas doprowadzają. Doprowadzają, żebyśmy z punktu widzenia bezpieczeństwa, tak jak militarnie jesteśmy wszystkiego pozbawieni, także niszcząc ten model produkcji rozproszony, żebyśmy byli uzależnieni. W tragicznych czasach, w ciężkich czasach, między innymi skutki dla tych wszystkich, którzy jeszcze w mózgach jakieś mają, że coś jest niehumanitarne i tak dalej. Jak można humanitarnie cokolwiek zabić? Wy humanitarni ludzie wszelkiego typu, tak zwany ekologizm. Jest to gorsza, gorsza, gorsza ideologia niż te jakieś tam tęczowe i tak dalej. Więcej zrobi zła i niszczy tego typu ideologia i gospodarczo, ale także w umyśle. I przestawia te proporcje. Także mam nadzieję, że po pierwsze tak, Senat dzięki Bogu, że nie jest w rękach pisowskich <laughs> i daleki jestem od jakiejś tam Platformy Obywatelskiej i tak dalej, jakoś merytoryczną dyskusję mogą prowadzić i przynajmniej, proszę Państwa, Państwo słuchajcie, musicie zdać sobie sprawę skutków, które nie dotyczą tylko rolników. To nie my tylko jako rolnicy zapłacimy. Ja jako rolnik sobie jakoś poradzę, no nie? Sarenki po lasach gdzieś biegają, no nie? I tak dalej. Natomiast państwo, w pierwszej kolejności społeczeństwo zapłaci tym truciem się. Tą żywnością, przez którą państwo chorujecie i tracicie swoje życie i zdrowie. W związku z tym wszystko, kochani, można, a może tym, którzy... Tak, koszulka jest taka, jaka jest, 4:30, to krówka wiadomo, jak się wstaje i tak dalej. Gdzieś tak dzisiaj do 19, bo nagranie trzeba zrobić o 20.
Czyli dzisiaj krócej będzie do 20. Ona już trochę za bardzo swojej barwy nie zmieni. Tych, którzy mają, bardzo przepraszam, estetyków wszelkiego typu, no ale praca w gospodarce, oczywiście biała, bo polski szlachcic to koszulka biała, no ale pod koniec pracy przestaje być biała. <laughs> Rzeczą jest naturalną, także przepraszam wszystkich estetów, no ale tak nasze życie wygląda. Moim zdaniem, proszę Państwa, te powiedzmy jakieś tam salony, a szczególnie w życiu publicznym, w polityce, krawaciki i tak dalej, to powinno dawno się skończyć. To powinno odejść w przeszłość. Zacznijmy żyć normalnie rzeczywistością. Może teraz, gdy idą dramatycznie ciężkie czasy, do Państwa to wszystkich dotrze i zacznijmy być odpowiedzialni, bardziej poważniejsi w tym życiu naszym publicznym, politycznym. No dziękuję.